Cześć! Jestem Karincia i witam Was w specjalnym filmie, czyli w moim uaktualnionym rankingu miast z gry The Sims cztery. Już kilka lat temu zrobiłam taki ranking, ale teraz go sobie uaktualnimy o miasta, które niedawno doszły do róż-, w różnych dodatkach oraz pakietach. Również tutaj ten ranking się ciut zmienił względem poprzedniego, gdyż na przykład mamy teraz możliwość podróżowania również do miast mieszkalnych, nie tylko do miast wakacyjnych, więc tutaj jedno miasto poszło ciut w górę. I tak oto prezentuje się ranking właśnie z przed kilku lat, który za chwilę lekko zmodyfikujemy oraz dodamy nowe miejsca. Muszę tutaj zaznaczyć, że na tym rankingu oraz na tym u-, nowym rankingu nie będzie kilku miast, bo nie posiadam niektórych dodatków oraz pakietów, więc na dzisiejszej liście nie zobaczycie na pewno miasta Batuu z pakietu Star Warsowego oraz miast z dodatków, czyli nie zobaczycie Evergreen Harbor z życia Eko oraz nie zobaczycie Copperdale z licealnych lat, bo niestety tych dodatków nie posiadam, a więc tutaj na liście się te miasta nie pojawią, no bo nie chcę ich oceniać, skoro ich nie posiadam. Również w rankingu nie zna-, nie znajdzie się nowe miasto, czyli San Sequoia z dodatku Razem Raźniej, bo jeszcze ten dodatek nie wyszedł, jeszcze dokładnie nie wiemy, jak to miasto wygląda, więc trudno byłoby je ocenić i włożyć tutaj w ranking. Myślę, że jak tylko wyjdzie nowy dodatek oraz sobie troszeczkę pogram właśnie w nowym mieście, to będziecie mogli w szorcie zobaczyć właśnie, gdzie, w jakim miejscu właśnie umieszczą w rankingu właśnie to nowe miasto, więc oczekujcie już za kilka tygodni shorta właśnie z uaktualnieniem tego rankingu. Mam nadzieję, że może do tego momentu już też będę miała Copperdale i że w końcu licealne lata będą w promocji, więc może również w tym shorcie znajdzie się również i to miasto. A teraz przechodząc do rankingu, miasto Sulani w moim rankingu awansuje z miejsca szóstego na miejsce trzecie. Właśnie z powodu możliwości właśnie jeżdżenia teraz na wakacje. Uważam, że Sulani jest w moim osobistym rankingu o wiele, o wiele wyżej. Właśnie, że dzięki teraz legalnie temu mogę jeździć właśnie tam na wakacje i po prostu relaksować się na plaży w ciepłym miejsc-, miejscu. Zdecydowanie też często do tego miasta jeżdżę w sumie tak na wakacje moimi simami, albo tak po prostu, żeby pojechać na plażę, więc uważam, że to miasto przez te wszystkie lata jeszcze, jeszcze bardziej, bym powiedziała, zakorzeniło się w mojej rozgrywce i zdecydowanie według mnie, u mnie może się uplasować na trzecim miejscu, a więc tuż przed Selvadoradą, a tuż za San Myshuno, więc jest Sulani na podium. I jeśli chodzi o nowe miasta, to na miejscu piątym jedno z nowych miast się już uplasuje, czyli Henford on Bagley. Uważam, że ono powinno być na miejscu numer pięć w moim rankingu, a więc, y, tuż za Salvadoradą, a przed Wierzbową Zatoczką i Oazą Zdrój, bo uważam, że jest ciut lepsze niż miasta właśnie z gry podstawowej, a więc Henford on Bagley miejsce piąte. Z racji tego, że właśnie z powodu tych różnych tutaj festiwali oraz z powodu jeżdżenia tam dosyć często właśnie do Finchwick, aby wziąć udział właśnie w tych festiwalach, a więc również żeby kupić również różne produkty. Uważam, że do Henford od czasu do czasu właśnie do tego pubu w Finchwick jeżdżę, więc jest to miasto, które się przydaje. Dodatkowo jest to miasto, gdzie jest takie to typowo wiejskie, wszędzie mamy krowy, kury, więc zdecydowanie jeśli będę pragnęła takiej rozgrywki, to na pewno Henford on Bagley wybiorę. I to nie jest miasto, od którego trzymam się z daleka, a więc które bym powiedziała chętnie wybiorę na miasto mieszkalne, więc w moim, bym powiedziała, gdzieś tam mniemaniu jest ono naprawdę, naprawdę wysoko. To angielskie miasto naprawdę zdało test i według mnie zasługuje na miejsce piąte. A tuż za Henford on Bagley na miejscu siódmym w moim rankingu plasuje się Tartosa, czy więc miasto śródziemnomorskie, które jest również bardzo fajnym miejscem właśnie do jeżdżenia na wakacje według mnie, więc i Sulani, i Tartosa są miasta, gdzie chętnie moimi simami właśnie pojadę na przykład na wakacje latem, czy po prostu na podróż poślubną. Zdecydowanie też Tartosa ma już dwa miejsca, w których można fajnie brać ślub i które są już od razu przyszykowane, więc żeby wziąć ślub z pompą, więc to jest zdecydowanie miasto, które fajnie właśnie też pojadę, żeby zorganizować różne przyjęcia z pakietu ślubnego, jeśli już zdecyduję się je wyprawić. I dodatkowo tam można pojechać, żeby kupić tort, żeby kupić bukiety, albo w ogóle, żeby móc kupić różnego rodzaju kwiaty, więc bardzo łatwo na przykład można zdobyć właśnie w Tartosie orchideę, właśnie kupując na stoisku z kwiatami właśnie różnego rodzaju kwiaty, więc nawet te mniej i rzadziej dostępne właśnie tam można cały rok zdobyć właśnie, więc to jest według mnie bardzo przydatna sprawa i dzięki temu Tartosa jest w moim rankingu wyżej. I tak jak mówię, wakacje, tam są również, bym powiedziała, troszeczkę ala takie plaże, możliwość właśnie troszeczkę, bym powiedziała, pobawieniu się w piasku oraz poplażowania, więc zdecydowanie Tartosa, miejsce szóste, zdecydowanie na nie zasługuje. A za miastami z gry podstawowej, czyli za Wierzbową Zatoczką oraz Oazą Zdrój, na miejscu dziewiątym w moim rankingu plasuje się Moonwood Mill, czyli miasto z wilkołakami. Jest to miasto, które jest związane z jakąś konkretną postacią nadnaturalną i jest ono najwyżej z tych właśnie małych miast właśnie z pakietów, bo na miejscu dziewiątym jest, ale zdecydowanie Moonwood Mill to miejsce, które jak już gramy wilkołakami, to zachęca do tego, żeby tam jeździć, dlatego jest to miejsce dziewiąte, no bo jak już mam wilkołaka, to jak dołączę do paczki, to właśnie mam tę zachętę, żeby tam jeździć, żeby się spotykać z innymi wilkołakami, które tam przebywają cały czas. Również um, mam możliwość pojechania do biblioteki, poczytania tam w książkach nieco więcej o wilkołakach i właśnie tam po to muszę przez to jechać, żeby czegoś więcej się dowiedzieć. Mogę jechać właśnie do baru, tam mam sekretną parcelę, tylko sekretne, bym powiedziała, podziemia właśnie tylko i wyłącznie dla wilkołaków. Również są te tajne przejścia, które można eksplorować wilkołakami, więc naprawdę jest bardzo, bym powiedziała tutaj fajnie zrobione to, że naprawdę wilkołakami jak już mamy, to tam opłaca się do tego miasta chodzić i to nie jest takie tylko miasto wydmuszka, eh, po co mi one. Naprawdę fajnie się tam wilkołakami jeździ, no jest naprawdę bardzo fajne i bardzo dobrze zbudowane. Parcele są świetne, no ale wiadomo, James buduje świetne parcele, dlatego też miejsce dziewiąte dla Moonwood Mill jest zasłużone, bo naprawdę przepięknie wygląda to miasto i naprawdę ma ono sens i swój cel tak naprawdę i wilkołakami naprawdę można tam się fajnie bawić. Nie tak, nie tak jak samo jak, nie wiem, w wampirami w Forgotten Hollow. To nie jest w ogóle nie jest przydatne Forgotten Hollow dla wilkołaków, a sądzę, że bardziej właśnie przydatne Moonwood Mill dla wilkołaków. I trochę niżej na dwunastym miejscu za Brindleton Bay, a przed granitowymi kaska-, kaskadami na dwunastym miejscu plasuje się u mnie Góra Komorebi. Dosyć nisko, ale na osiemnaście miast sądzę, że jeszcze nie tak najniżej. Do góry Komorebi dosyć rzadko jeżdżę moimi simami, pomimo tego, że jest fajna, ładna, mamy niby te festiwale, mamy również możliwość chodzenia na spacery, to jednak do góry Komorebi nie ciągnie mnie tak, tak jak do innych miast. Ale jest ono na dwunastym miejscu ze względu na to, że tam można pojechać ładnie sobie na wakacje i zimą fajnie właśnie tam na wakacje pojechać, żeby móc sobie właśnie pojeździć na nartach, czy na snowboardzie, czy na sankach, więc tutaj zdecydowanie to dwunaste miejsce jest właśnie ze względu na te zimowe sporty, które właśnie tam można robić i ze względu na coś dodatkowego, co właśnie zimą można robić. Rzadko moimi simami jeżdżę na zimowe wakacje, raczej jeżdżę już na letnie wakacje, ale e, dlatego jeśli ktoś bardziej lubi zimowe wakacje, to myślę, że u niego Góra Komorebi będzie wyżej w rankingu, ale u mnie jest tak nisko ze względu na to, tak jak mówię, że rzadko jeżdżę na te wakacje, musimy się, się przypomnieć, żebym właśnie tam pojechała i właśnie ze względu na to jest to dwunaste miejsce. Mówię, jakbym częściej pamiętała o tym mieście, jakbym miała bardziej bym miała chęć tam jeżdżenia, to może byłoby wyżej. Trzeba tutaj dodać, że parcele są przepięknie zrobione, bo są oczywiście to parcele zrobione przez graczy, ale jakoś mnie nie ciągnie do tego miasta i zdecydowanie fajniej by było, jakby te rzeczy, które właśnie są jak snowboard czy sanki, czy narty, można byłoby robić w innych miastach, no ale niestety nie można, więc jak już trzeba, to tam trzeba pojechać. I właśnie dzięki temu jest to dwunaste miejsce, no bo jak chcę to robić, to muszę pojechać właśnie na Górę Komorebi. I tak oto prezentuje się pełny ranking, gdzie możecie zobaczyć miejsca wszystkich miast. Tak jak mówię, teraz miast w rankingu jest osiemnaście, więc proszę bardzo, macie tutaj w rankingu wszystkie miasta. Piszcie w komentarzach, jak wygląda Wasz ranking i czy się z moim zgadzacie, czy myście może jakieś miasto dali wyżej albo niżej. To jest oczywiście mój subiektywny ranking, tak jak mnie te miasta pasują i tak jak ja z nich często korzystam, to tak są one tutaj ułożone, więc nie musicie się ze mną zgadzać ze względu, myślę, że szóste miejsce dla Tartosy chyba jest, bym powiedziała, troszeczkę <laughs> kontrowersyjnym, ale tak jak mówię, jest to dosyć, w moim przypadku, dosyć przydatne miasto. Jak już je posiadam, no to oczywiście tam sobie będę jeździć. Plus jest dlatego, że jest to miasto europejskie, więc dla mnie miasta europejskie od razu będą wyżej. Jestem ciekawa, gdzie się w rankingu pojawi San Sequoia, bo tak naprawdę jeszcze nie widziałam tego miasta w pełni, więc tutaj nie mogę powiedzieć, gdzie się ono pojawi, bo jeszcze w ogóle prawie go nie widziałam oprócz kilku zdjęć, więc jestem bardzo ciekawa. No i jeszcze raz, tak się prezentuje mój ranking. Dziękuję za, za to, że obejrzeli, że Dziękuję za to, że obejrzeliście ten film. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli chcecie zobaczyć, dlaczego pozostałe miasta pojawiły się na tych miejscach, na których są, to serdecznie zapraszam do poprzedniego rankingu. Dam do niego link w opisie oraz w, i w prawym górnym rogu. No jeśli chcecie zobaczyć wszystkie miasta po kolei, to oczywiście zapraszam do serii Podróżnik, gdzie właśnie tam wszystkie miasta po kolei zwiedzaliśmy i obserwowaliśmy, co tam się dzieje, co tam można robić i jakie są atrakcje każdej z dzielnic, więc serdecznie zapraszam do tej serii, jeśli chcecie każde miasto właśnie poznać troszeczkę głębiej i również czasami jego historię i ukryte rzeczy, które tam można robić, więc serdecznie, serdecznie zapraszam do serii Podróżnik. Więc dziękuję za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że Wam się podobał. Serdecznie oczywiście dziękuję również wspierającym, serdecznie, serdecznie dzięki dla Was za wspieranie tego kanału. Od właśnie, można powiedzieć, marca na kanale pojawił się dodatkowy poziom, jeśli ktoś by chciał wspierać mój kanał, więc jest poziom drużyna oraz poziom legacy, więc jeśli chcecie, możecie dołączyć do każdego z nich, więc dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że Wam się podobał i do usłyszenia, do zobaczenia. Susu!